Odcinek 5. Śpiew. Cześć! Dzisiaj zaśpiewamy piosenki, których tytuły napisaliście nam w komentarzu w odcinku 4. No to tak. Pojawiły się 3 komentarze. Dwa z nich to są... Jest o piosenkę Mięsny Jeż.
O tak, mięsny jeż. A druga z nich to jest Duda nie daj się.
No tak. To może przejdziemy do zaśpiewania Mięsnego Jeża? Co wy o tym myślicie? Ua! Jednak było dobrze posłuchać pogodyjki. Spadają dzisiaj z nieba jajka. Zamiast deszczu to jajka. Ło! Zbysio, nic ci się nie stało.
O, nic mi się nie stało.
No to... Już mamy nadzieję, że już nie będą nas padać jajka. No to zaczynamy to od Mięsny Jeż. Mięsny Jeż od The Andrzej TV 1 i od Arnolda Niki. To tak. Mięsny jeż, mięsny jeż, tylko zjesz, tylko zjesz, mięsny jeż, mięsny jeż, tylko zjesz, tylko zjesz.
Mięsny jeż, mięsny jeż, tego zjesz, tego zjesz, mięsny jeż, mięsny jeż, tego zjesz, tego zjesz.
Robiła go moja babcia, robiła go moja mama, robiła go moja babcia,
robiła go moja mama,
robiła go moja babcia,
robiła go moja mama.
Mięsny jeż, mięsny jeż, tego zjesz, mięsny jeż, mięsny jeż, tego zjesz.
tego zjesz, tego zjesz,
To cóż, może już weźmiemy się za tą Dodę. No to chwileczkę tylko poczekamy, tak? Tu, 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 tu,
tu, tu, tu, tu, tu, tu, tu, tu,
tu, tu, tu, tu. Każdy na początku wierzył, że jest dla niego plan.
Oj, przepraszamy, ale chwilowo płyta nam się zacięła, no to
my to zaraz to tak właśnie to zreparujemy, tak? Tak? Dobrze by było, tak? Tylko coś się nie chce. No to robimy tak. Zaśpiewamy refren, tak jak w Mięsnym Jeżu, żeby nie było, tak? No to nie daj się, ludzie, niech swoje myślą, nie Daj się, diabłem do piekła myślą, nie daj się.
Warto być zawsze tylko sobą. To, nie da się, nie wiem, chcę myślą, nie da się. Diabłem.
No to do zobaczenia w szóstym odcinku. Pa!